Psałterz Dawidowy według Jana Kochanowskiego. Psalm 128. Szczęśliwy człowiek prawdziwie, kto w bojaźni pańskiej żywie. Gotów pełnić, co on swymi wyrzekł usty najświętszymi. Temu jego wierna praca nigdy się w żal nie obraca, ale czego ziemi zwierzy, wszystko mu z lichwą odmierzy. Jako wijące się potyce płodny krzak winnej macice obfituje w słodkie grona, tak bogobojna żona. Ojciec siedząc za swym stołem, a dziateczki stoją kołem, by w bujnym sadzie zielone oliwki nowo sadzone. To ma odnieść niewątpliwie ktokolwiek pobożnie żywie. Tego siedząc na Syjonie będzie miał Pan w swojej obronie. W Rzeczypospolitej zgodę i całą ujrzy swobodę, ujrzy synów swoich plemię i spokojną zewsząd ziemię.